Szanowni Państwo, jesteśmy komitetem, który idzie do wyborów z hasłem Miasto to ludzie. W budżecie miasta wybudowanie nowego przedszkola stanowi tak niewielki koszt. Zamiast tego prezydent w trakcie swoich trzech kadencji pozamykał lub sprywatyzował wiele z nich. Czy to przedszkole jutro również ma być prywatne i kosztować osiemset złotych miesięcznie? Wiele przychodni składa wnioski o dofinansowanie remontu nawet przez dziesięć lat. Miasto stać na to, żeby wybudować dziesiątki mieszkań komunalnych takich jak to, jednak ich nie buduje. Zamiast tego funduje się nam halę widowiskową i E C S za kilkaset milionów złotych. Pomyślmy, ile za te pieniądze możemy otworzyć przedszkoli, wyremontować dróg i wybudować nowych mieszkań komunalnych. W dodatku wielu mieszkańców jest przerażonych ostatnią podwyżką czynszu o sto pięćdziesiąt procent. Solidarny Gdańsk to niższa cena wody, ogrzewania i biletów komunikacji miejskiej. To więcej mieszkań komunalnych i przedszkoli publicznych. To łatwiejszy dostęp do opieki medycznej. To większe nakłady na modernizację naszych dróg. Wybierzmy nowego prezydenta miasta Gdańska, Wojciecha Podjackiego, bo miasto to ludzie.